Jestem pełen optymizmu, jeśli chodzi o projekt, który rozpoczęliśmy Razem Bezpieczniej. Co prawda projekt kończy się w dniu dzisiejszym, bo przypomnę, że pierwsze spotkanie 18 marca odbyliśmy. Przedstawiciele Görlitz przyjechali do nas, przedstawiliśmy im sposób ochrony bezpieczeństwa w naszym mieście prowadzony przez służby mundurowe, jak również Centrum Zarządzania Kryzysowego. Goście nasi mieli możliwość obejrzeć lekcję edukacji dla bezpieczeństwa w Zespole Szkół Edukacji, w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 1 w Jeleniej Górze. Także tutaj prezentowaliśmy nasze możliwości. 23 kwietnia my, czyli nauczyciele edukacji dla bezpieczeństwa, przedstawiciele służb mundurowych odpowiedzialnych za bezpieczeństwo w mieście, byli w Görlitz. W podobnym zakresie oglądaliśmy, słuchaliśmy i pytaliśmy o różne zagadnienia związane z utrzymaniem bezpieczeństwa w mieście, jak również edukacją dla bezpieczeństwa dzieci i młodzieży niemieckich w szkołach, jak również prowadzoną edukację właśnie w tych służbach. Dzisiaj podsumowujemy, przedstawiamy propozycje kolejnych projektów na przyszłość i jesteśmy pełni optymizmu, że uda się w kolejnych okresach, w kolejnym okresie programowania przy rozpatrywaniu wniosków uda się nam złożyć te wnioski i doprowadzić do ich realizacji. Przede wszystkim zależy nam na tym, aby poprawić bezpieczeństwo wokół placówek oświatowych, mianowicie jeśli chodzi o komunikację, o krzyżowanie się dróg komunikacyjnych pieszych z pojazdami mechanicznymi, o bezpieczne dojście dzieci i młodzieży do placówek oświatowo-wychowawczych, modernizację tych dojść, montaż bezpiecznych przejść, jak również takie zaplanowanie infrastruktury i wybudowanie jej, zmodernizowanie wokół placówek, aby były one bezpiecznymi. Kolejną propozycją projektu to jest modernizacja budynków oświatowo-wychowawczych, tak aby były one bezpieczne w razie pożaru czy jakiegokolwiek innego kataklizmu, zabezpieczało przebywającą w nim młodzież i dzieci. Myślimy także o prewencji cały czas stale poprzez usytuowanie świetlicy, w której prowadzone byłyby te działania dla różnych szkół. No i śmiałe plany budowy miasteczka ruchu drogowego, które służyłoby wychowankom przedszkoli, jak również uczniom najmłodszych klas, ale przy tym, gdyby udało się multimedialne centrum transgraniczne dla bezpieczeństwa, to również i dla młodzieży gimnazjalnej. Każdy region ma swoje uwarunkowania. Podobnie jest z naszymi miastami. Miasta, powiedzmy, o różnej wielkości, ale o podobnym ukształtowaniu, podobnej strukturze i myślę, że sposoby utrzymania bezpieczeństwa w placówkach oświatowych bardzo podobne. Edukacja dla bezpieczeństwa różni się i stąd doświadczenia strony niemieckiej, te najciekawsze będą wdrażane u nas. Z tego, co rozmawialiśmy, przedstawiciele strony niemieckiej pytali o różne ciekawe rzeczy i z uznaniem obserwowali i słuchali o rozwiązaniach prowadzonych w trakcie naszych zajęć z dziećmi i młodzieżą, jak również dla wszystkich imprez, spotkań, pikników bezpieczeństwa, które mają miejsce przy okazji innych spotkań prowadzonych z udziałem i przy ogromnym nakładzie sił i wysiłku służb mundurowych, przy bardzo dobrej współpracy z nimi również po takie rozwiązania będą sięgać i również w podobny sposób będą w przyszłości działać.